Cześć wszystkim, z tej strony Bartek z blogu Piwo Tok. Pamiętajcie, to bełkot szaleńca. Nie musicie mnie słuchać, ale jeżeli chcecie, to kolejne piwo. Rowing Jack browaru AleBrowar. Yy, no, jeżeli można powiedzieć, że ojcem polskiego kraftu, legendą polskiego kraftu jest Atak Chmielu, no tutaj mamy ojca chrzestnego, Iggy Pop polskiej sceny no, piw nowofalowych. Każdy próbował, jeżeli nie miał okazji, to jak najbardziej zachęcam. Było wiele warek, niekończące się dyskusje, która warka lepsza, która gorsza. Zobaczymy, jak jest dziś. Piwo w stylu American Pale Ale. Skład: woda, słody Pale Ale pszeniczny, wiedeński, carapils zakwaszający, chmiele to Simcoe, Chinook, Citra, Cascade, Palisade i drożdże Safale U S zero pięć. Wyprodukowane dla AleBrowaru w browarze Gościszewo. Michał Saks, twórca receptu, współzałożyciel AleBrowaru, także osoba mocno zaangażowana w to, że no jakby nie patrzeć, browar Gościszewo robi naprawdę dobrą robotę ostatnio. Jakby nie mówić, no ten ich wędzony Baltic Porter trochę, trochę stał się polskim świętym gralem. Cena no, wysoka, powiedzmy, powiedzmy, że wysoka, delikatnie rzecz biorąc, ale piwo zbiera naprawdę świetne recenzje. Kontur, bardzo fajny, ich seria pięćdziesiąt pięć, gdzie mają boki i pilsy chmielone, Mandariną Bawaria, a drugie Hallertau. No, niemieckimi nowofalowymi piwami też bardzo dobre propozycje. Tutaj natomiast AleBrowar, tam gdzie chłopaki szaleją, Crazy Mike, Smoky Joe, czy też Rowing Jack. Wypracowana marka na rynku. Yy, etykieta, mamy tutaj pana w stylu Jacka Sparrowa, piwny pirat, oznaczenie, które bardzo lubię w AleBrowarze, czyli goryczka trzy i pół na pięć, słodycz trzy i pół na pięć, moc trzy na pięć, pirackie złoto jako kolor, siedemdziesiąt i pół, no siedemdziesiąt i pół to sporo, alkohol sześć przecinek dwa, ekstrakt szesnaście, piwo ma datę ważności do piętnastego czerwca. Więc no, troszeczkę się boję, że chmielenie nie powalą, ale bądźmy dobrej myśli.
No piwo ma swoją, koniec swojej daty ważności za dwa tygodnie. A aromaty są bardzo intensywne do tej pory. No na pierwszym planie cytrusy z grejpfrutem, no taką skórą od czerwonego grejpfruta, no i pełno żywicy. Zobaczmy co w wyglądzie i smaku. No, pierwsza rzecz, która super mi się podoba, czyli możecie popatrzeć, widać mój palec, piwo jest klarowne. Proszę Państwa, człowiek pije trochę tymi oczyma. Idealna klarowność, no nie powiedziałbym, że jest to pils, ale, ale jest naprawdę bardzo fajny. Piana. Yy, średnio i drobnopęcherzykowa. Można nawet powiedzieć, że na górze stworzyła się taka przyjemna śmietanka. Mam nadzieję, że piana utrzyma się przez dłuższy czas, bo piwo wizualnie wygląda świetnie. Aromat ze szkła. A co do szkła, zaraz, zaraz, bo piana trochę hamuje. Co do szkła. Wszyscy chyba widzieliśmy ofertę Krosna, ich, no, ich zestaw piwnego smakosza, gdzie mamy sześć szkieł, w tym trzy do wyboru. I drugi zestaw, który tam bardziej rozgrzał moje serce, to zestaw za dwadzieścia jeden złotych, cztery I P A Glass. Fajnie. Zamówione. Każdy, kto ma okazję, wchodzi na stronę Krosna, bierze I P A Glass, bierze inne szkła, naprawdę super oferta. Mam nadzieję, że Krosno zorientuje się, jakie jest zapotrzebowanie na rynku na naprawdę fachowe szkło do picia piwa i nie podwyższy cen, więc póki możecie, bierzcie. Aromat ze szkła bardzo podobny, mocno cytrusowy, rześki, z fajną i naprawdę taką igielną nutą. Więc próbujemy.
Proszę Państwa, oto powód, dla którego Rowing Jack stał się twarzą, jedną z twarzy polskiego kraftu. Świetna, cytrusowa goryczka. siedemdziesiąt I B U spokojnie jest, czyli możemy oprzeć się na dosyć wysoką. Kontra słodowa jest, ale nie narzucająca się od razu. Na początku czuję naprawdę uderzenie tych cytrusów, tych no, całej potęgi siedemdziesięciu I B U i dopiero po jakimś czasie w naszym, naszym, na naszym podniebieniu zostaje taka przyjemna słodowość. Więc jest naprawdę super. Piwo zmierza zdecydowanie w stronę wytrawności. siedemdziesiąt I B U, no, czuć moc już w pierwszym łyku. Goryczka ma żywiczny charakter, żywiczno-grejpfrutowy charakter, bardziej żywiczny co prawda, no i ma tendencję do odkładania się na podniebieniu. Jest przyjemne zdecydowanie, więc nie stanowi to dla mnie jakiegoś tragicznego problemu. Baza programu A W A została zaktualizowana. Piana. No piana niestety y, zaczęła znikać, koronkowanie na średnim poziomie, ale i tak jak najbardziej pozytywne, pozytywne wrażenie z wyglądu tego piwa. No to jest jedna z tych rzeczy w polskim krafcie, gdzie jesteśmy naprawdę niewolnikami, ale takimi przyjemnymi niewolnikami nowości. Kiedy przeglądam oferty piwnicy, Grafa, Drinkhali, czy też y, jakichś sklepów, których nie można, których nie ma we Wrocławiu, czy jakiś piwny dworzec, et cetera, to za każdym razem, gdy wrzucają posty na Facebooka, to jest wow, to chcę, to chcę, to chcę, to chcę, to chcę, to chcę. I nie można tego wszystkiego spróbować. Ale jeżeli już się stworzy coś takiego jak Rowing Jack, ojca chrzestnego polskiego kraftu, to trzeba pielęgnować tą markę, trzeba naprawdę starać się, żeby piwo za każdym razem było dobre. Niestety czasem to się nie udawało. Trzeba to szczerze powiedzieć, ale w tym przypadku warka piętnastego czerwca dwa tysiące piętnastego, no zostały dwa tygodnie, więc powiem tak, jeżeli ktoś rzuci w promocji, bo się kończy termin ważności, bierzcie bez zastanowienia, piwo wciąż ma świetne, orzeźwiające cytrusy, bardzo dobrą goryczkę, ani śladu zepsucia. Jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze.
Dlatego piwo dostaje ode mnie bardzo mocne osiem na dziesięć. Jeżeli jest się Iggy Popem polskiego kraftu, trzeba trzymać fason. Był to Rowing Jack z browaru AleBrowar, a mówił do Was Bartek z blogu Piwo Tok, dostępnego na Facebooku, YouTubie, Facebooku, YouTubie, blogu piwo kropka tok blogspot kropka p l, a poza tym na RateBeerze oceń piwo. Chryste Panie, to wszędzie wrzucam, ludzie. Widzimy się kolejnym razem. Pamiętajcie, to był piwny bełkot. Nie musicie mnie słuchać. Oprócz tego, żeby kupić fajne sucho z Krosna, póki jest tanie. To, to zróbcie raczej. Trzymajcie się wszyscy, cześć.